Oferuję na sprzedaż nowe, dwupokojowe mieszkanie w dzielnicy Gdańsk-Maćki, rejon Gdańsk Południe na osiedlu Pastelowe przy ulicy Pastelowej 20. Mieszkanie o powierzchni 41 m2 zostało oddane w lipcu 2024 roku. Znajduje się na pierwszym piętrze z pięciu i składa się z przedpokoju, pokoju dziennego z aneksem kuchennym, sypialni, łazienki oraz balkonu, z którego widok mamy na stronę południowo-zachodnią. Oferowane mieszkanie jest już wykończone tak jak na zdjęciach. Osiedle Pastelowe jest w trakcie budowy, ale będzie cichym, kameralnym osiedlem z własną osiedlową siłownią, placem zabaw dla dzieci, zewnętrznym miejscem do ćwiczeń, pobliskim parkiem i planowanym zbiornikiem wodnym. Cena nie zawiera obowiązkowego nabycia miejsca parkingowego oraz komórki lokatorskiej o powierzchni 1,95 m2. Zalety inwestycji. Kameralna zabudowa z windami, ergonomicznymi układami mieszkań oraz przestronnymi balkonami i ogrodami. Klatki schodowe i korytarze wykończone z wykorzystaniem materiałów wysokiej jakości, co podkreśla ich elegancki i ponadczasowy charakter. Osiedle dobrze skomunikowane z centrum gdańskim. Autobus linii 189 zatrzymuje się na przystanku około 50 metrów od wjazdu na osiedle. 14 minut do Śródmieścia Gdańskiego, 4 minuty do przystanku tramwajowego, 6 minut do obwodnicy Trójmiasta, w przyszłości planowana podmiejska kolej, przystanek będzie ok 500 metrów od mieszkań, bardzo dobry wyjazd do obwodnicy Trójmiasta, którą szybko dojedziemy na stronę Gdyni, Pruszcza Gdańskiego, centrum lub na pas nadmorski. Pełna infrastruktura dostępna do sklepów, przedszkoli, żłobków czy też usług zdrowotnych w odległości 500 metrów. Koszt czynszu 520 zł.